Dwie ostatnie miejscówki zostały im. Okej, mamy kolejnego automatona. Nie, jednak. Okej, nieważne. Tu mi się trochę porąbało. Okej, nowa technologia, większa moc generatora. Jeśli się rozchodzi tutaj, to zasięg na pierwszym poziomie nie potrzebuję, na drugim.
Get going. Time to earn your bread.
Okej. Kolejny automaton od razu poleci mi do kopalni węgla, chociaż z drugiej strony mógłbym go tu puścić. Bo to też trzeba wszystko powydobywać. Okej. Ten automaton od razu. Poziom pary pierwszy. Nie potrzebuję drugiego.
Night is coming. Put your
Ja będę musiał coś ogarnąć od razu z tym drewnem. Okej, kolejne prawo. Niech będzie segregacja. Lecimy w pub. Chociaż stop. Na pub potrzebuję yy, inne rzeczy, dobra. Na dom opieki też będę potrzebować, no to póki co mogę wziąć segregację pacjentów albo nawóz organiczny, niech będzie nawóz organiczny.
Listen, everyone. New law is signed.
Zbadaj, wejście zasoby, trzy rdzenie parowe. Dla mnie bomba. Od razu lecicie tu i to już będzie ostatnie miejsce, gdzie wy będziecie mogli pójść. Rozumiem. Okej. Kolejne automatony by się przydały, jeśli się rozchodzi o was.
Mogę zrobić coś takiego. Dzięki czemu mam was paru. Jeśli czas działa o, automatona, niech poleci mi jeden. Yy, powiedzmy tu. Też zrobimy max od razu. Max, ok. Zbadaj wejście zasoby i możecie wracać. Okay, przydałoby się kolejny poziom, tylko na to potrzebuję mieć siedemdziesiąt pięć stali, której w tym momencie nie posiadam. Dobra, tu jest jeden automaton, tu też w zasadzie mógłbym dać jednego automatona i przede wszystkim zrobić skład zasobów, mały jeden. W tym miejscu rozebrać. O. Aha, no tak. Czekam tu na siedemdziesiąt pięć stali.
The work shift starts.
Okej, ja mam full drewna. Co ja mogę z tym drewnem zrobić? Nic. To było spoko. Weź mi zmniejsz do zera, jeśli jeszcze trzy automatony.
Okej, dajcie mi siedemdziesiąt pięć stali. Dziękuję. Maszyna różnicowa. Księga praw. Jeśli chodzi o księgę praw, no to w tym momencie już tylko segregację pacjentów, ewentualnie prawo do pojedynków, powiedzmy, że będzie też spoko.
Hear me, hear me. New law in the city. Night is coming. Put down your tools.
Nie może pracować. Czemu nie może pracować? Aha, brak zasobów. Dobra. Nie to.
Brace yourselves. Cold is coming.
Tu muszę. Nie to, kurna. To odpalić na każdym tym.
Get to work. Move, people. There's plenty to do.
Okej. Optymalizacja automatonów. Niech będzie dalej tylko ten pierwszy poziom pary. A żebym w ogóle wyłączył. Okej. Surowce. Mm, tak.
Finish your labors, people. The work day is up.
Mm, tu mogę od razu odpalić jednego automatona. Bo tu już się skończyło, tak? Tak. A tu chyba mi automaton się rozładował. Albo i nie? Kurka, nie wiem teraz. Wyłącz i włącz.
Work time. Get moving.
Okej.
Księga praw. To lecimy pub.
New law! A new law has passed.
I muszę uzupełnić paliwa. No to rozbierz. Nie może uzupełnić paliwa. Rozbierz. Ty nie możesz uzupełnić paliwa. Rozbierz. Chyba że ty też nie możesz uzupełnić paliwa. Mm, w zasadzie wystarczy mi ich trzech. Ale tak, jeśli się rozchodzi o automatony, to muszę ogarnąć szybko.
Work day ends. It's off time. Wrap up well. The frost is here.
Jeden temperatura spada, można odpalić ten.
Time. Get moving.
Kolejne prawo. Niech będzie bimber. Nie to. Myk bimberek.
Listen, everyone. New law is signed.
Okej, tu niech poleci automaton. E, odmrożenie, okej. Nic nie szkodzi. Dodajmy pracowników.
Okej, automatyny będą jeszcze tańsze.
Workday ends.
To za chwilę będę musiał kompletnie rozebrać, bo jest czterysta pięćdziesiąt trzy ostatnich jednostek drewna. A później oczywiście mógłbym ewentualnie tu kolejne postawić, albo maszynę drążącą zbudować, która nawet chyba będzie bardziej opłacalna. Okej, bo sprawa wygląda tak, że mi to jacyś mieszkańcy idą, więc przydałoby się trochę to ogarnąć wszystko.
Work time. Get
Okej. Od razu niech polecą mi. Domy są już budowane, także na spokojnie, jeśli się o to rozchodzi. Okej, nie wiem co dam, szczerze mówiąc. Teraz tak, zasoby. Maszyna drążąca w tym miejscu. Gdzie oni mi tu? Tu. Okej, wyłączymy automaton w takim razie. To będzie dobry pomysł. Trzy automatony. I optymalizacja automatonów, tylko brakuje mi stali. Dlatego wydaje mi się, że w tym momencie zamiast optymalizacji automatonów mogę po prostu polecieć w hutę parową. I to będzie bardziej opłacalne, bo będę po prostu wydobywać więcej jednostek, e, stali.
Time to rest, folks. Work's out for today.
Okej. Podaję trochę drewna. Dalej lecimy. Zepsuty pojazd. E, będę też musiał w tym momencie na pewno szybkość tych, tych ogarnąć. Dobra. Adaptacja, dom uciech. Odpisz.
Hear me, hear me. New law in the city.
Move! Time to get to work.
Okej, jeden automaton tu w takim razie i jeszcze jeden może pójść tu. Od razu lecimy pod hutę. Okej, to jest. Jeszcze polecę w udoskonaloną hutę, żeby było lepiej. Okej. Ci, ci mi tutaj dotarli. Ojć, może być problem mały.
Night is coming. Put down your tools.
Tu polecimy to i to. Okej. Jak mi to zrobię od razu, lecę w prędkość eksploracji, czyli lżejsze sanie.
Your work shift.
Jeśli chodzi o to, udoskonalona huta, myk. Nowy automaton, okej. Czy mogę tutaj dać automatona? Gdzie ja w ogóle mogę przypisać automatona w tym momencie? Eee, jeśli chodzi o miejsce na żarcie, oczywiście, że mogę. To przypiszemy. Będzie to dość e, mądrym pomysłem z tego, co tutaj możemy zrobić. E, segregacja pacjentów, ewentualnie dom opieki. Wolę dać dom opieki, od razu też go zbudować.
More. Door has passed.
Dom opieki niech będzie obok tego. Okej. Zbadaj. Jeszcze zasoby. O kurka. Strasznie drogie są te automatony zwiadowcy. Okej. To bym jeszcze raz... Znaczy to bym też zrobił, tylko potrzebuję trochę stali. Okej, mamy stal. I powiedzmy w takim razie, że tu zrobię dwadzieścia cztery.
Work day ends. It's off time.
Trochę się niezadowolenie, spoko.
Zbadaj. Spróbujmy im pomóc i... Nie wiem, co to robi. Co się stało w tym momencie? Um... Okej, tylko i tak dalej. Mamy mały problem, gdyż burza się zbliża za szybko. Jeszcze bym ewentualnie musiał tu i od razu muszę uciekać. Dobra. Stanie zwiadowców są na maksa. Nie wiem, co oni tam mi w tym momencie robią, ale by musieli się pośpieszyć. Inżynierowie. Okej, tu damy trochę więcej, tu trochę więcej. Aha. Tu powoli nie mam już drewna w ogóle. Okej. Mam tyle zgromadzić zasobów, nie?
Work time. Get moving.
Okej, co dalej mogę zrobić? Żywność i zdrowie? Dom. Okej. Ja bym musiał to zrobić, czyli autonomiczne miasto. Mm, możecie mi zacząć budować, bo jakby przydało się, by mi...
Gather your tools. The shift is ending.
Okej. Drewno. Węgiel. Następnym będzie podstal. Jeśli chodzi o księgę praw, mogę zrobić już dwie tylko rzeczy, czyli protetykę.
Listen, everyone. New law is signed. Work time. Get back to work.